Dziś Łódź jest miastem elektromobilności, powiedziałabym nawet stolicą elektromobilności. Rozmawiamy o zeroemisyjności, o tym, jak tworzyć strefy czystego transportu. A z nami w studiu pan Adam Wieczorek, wiceprezydent miasta Łodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Łódź swego czasu była totalną betonozą. Dzisiaj to się zmienia. W jaki sposób starają się Państwo zrobić z Łodzi miasto przyjazne zieleni lub też zielone miasto?
Przeszliśmy bardzo długi proces i mamy teraz kilka minut wywiadu i ciężko będzie to skompresować. Ja mogę powiedzieć tak, że sam początek to było wyciągnięcie Łodzi z infrastrukturalnej zapaści. I to na samym początku nie objawiało się w zielonych przestrzeniach aż tak mocno, bo mieliśmy taki poziom infrastruktury, która była zdegradowana, że musieliśmy się na początku bardzo mocno na tym skupić. Kiedy osiągnęliśmy pewien poziom, który dla już mieszkańców był zadowalający, momentalnie przekręciliśmy tą wskazówkę w stronę zielonych przestrzeni, w stronę rozwiązań proekologicznych, w stronę rozwiązań, które sprawiają, że poziom życia mieszkańców jeszcze bardziej się podnosi. I też ta przestrzeń ostatnich 10 lat została pięknie wykorzystana, bo z podstawowych aspiracji mieszkańców, żeby chodniki były proste, żeby drogi były równe, żeby infrastruktura budownictwa była ładna, żeby naprawdę oddawała to piękno Łodzi, co dzisiaj widzimy. Te aspiracje zaczęły się przesunąć w stronę zieleni, w stronę jakości pod kątem spędzania wolnego czasu w przestrzeni, która daje właśnie ten komfort, a nic chyba lepiej nie oddaje możliwości spędzania czasu wolnego i komfortu jak przestrzeń zielona w mieście.
Świetnie, że Pan o tym wspomniał. Kiedy myślę sobie o dużym mieście, jakim jest również Łódź, to myślę sobie, że można się po takim mieście poruszać w dwójnasób. Transportem zbiorowym albo własnym samochodem. Przy czym własnym samochodem to jest to, na co nacisk najczęściej stawiają mieszkańcy. A Pan jest przykładem osoby, która w sumie nie ma samochodu.
Ja nie posiadam samochodu, żona posiada samochód. Jeden pojazd nam wystarcza w rodzinie, docelowo będzie 0 pojazdów. Wierzę w ideę carsharingu, wierzę w tworzenie społeczności lokalnych, które będą wzajemnie sobie pożyczać samochody. Dzisiaj podoba mi się idea związana z car rentingiem. Firmy, których flotę możemy wypożyczać na minuty, na kilometry, które stoją w pobliżu. Dzięki poprzedniemu Kongresowi Nowej Mobilności 2 lata temu udało się ściągnąć firmę choćby Panek do naszego miasta, która zainicjowała swoją działalność w lutym zeszłego roku, co mnie bardzo cieszy, ponieważ w ramach jej strategii również jest elektryfikacja floty, więc po pierwsze mamy car renting, który powoduje, że coraz więcej osób jednak rezygnuje z samochodów i stwierdza, skoro blisko można wypożyczyć samochód, to będę miał taki wypożyczany samochód na chwilowe okresy, kiedy potrzebuję. A z drugiej strony, jeżeli ta flota się zelektryfikuje, no to mamy dwa w jednym.
A w jaki sposób przekonać mieszkańców do tego, żeby przesiąść się z samochodu na przykład do czystego transportu albo niskoemisyjnego transportu zbiorowego, albo zeroemisyjnego transportu zbiorowego?
Przede wszystkim to jest obciążenie po stronie samorządów, bo wraz z rozwojem naszej cywilizacji każdy ma potrzebę i odczucie, że jednak musimy coraz bardziej dbać o planetę. Ale z drugiej strony, jeżeli mieszkaniec zderza się z tym, że ta oferta po stronie transportu zbiorowego jest nieadekwatna, czyli układ linii, ale też infrastruktura tychże linii, autobusu czy tramwajów jest niewystarczająca, no to naturalnie ciężej mu będzie zrezygnować z indywidualnego środka transportu. Więc po stronie Łodzi ogromne inwestycje w ostatnich latach były czynione w zakresie poprawy infrastruktury transportu zbiorowego. Choćby jedna główna trasa od wschodu do zachodu Łodzi w zakresie tramwaju i całej pozostałej infrastruktury wraz z tramwajami to był wydatek rzędu miliarda złotych, a zatem ogromne pieniądze, natomiast to sprawiło, że ta infrastruktura diametralnie się poprawiała. Więc po stronie samorządów infrastruktura, natomiast wraz z rozwojem świadomości i takich potrzeb, postaw proekologicznych i rozwojem tych postaw, jak te dwie rzeczy ze sobą się połączą, to wtedy mamy idealne połączenie i mamy rozwiązanie problemu. Jakość powietrza w naszych miastach będzie się poprawiała. I ten aspekt, na który chyba mało osób zwraca uwagę, ja dzisiaj podczas prezentacji specjalnie podkreśliłem ten temat, my żyjemy w zanieczyszczeniu hałasem. Dzisiaj indywidualny transport to nie tylko zanieczyszczenie powietrza, ale również zanieczyszczenie hałasem, co diametralnie wpływa na nasze funkcjonowanie.
A ma pan rację, panie prezydencie, mało kto wie, że hałas to zanieczyszczenie środowiska. Faktycznie warto zwracać na to uwagę. Mówił pan o tym, że warto edukować, że warto zwracać uwagę na elektromobilność, uczyć tej elektromobilności i zeroemisyjnego transportu mieszkańców. A ja się zastanawiam, co z tym, co za chwilę pojawi się w Polsce, a mianowicie ze strefami czystego transportu, bo to już jest, to nie jest zachęta, to już jest jakby przymus, ale chyba w dobrym kierunku idący.
To jest przymus, tylko że w wydaniu obecnych przepisów ustawy o elektromobilności to jest kierunek, który jest nie do wykonania. Kraków spróbował na swoim Kazimierzu wprowadzić strefę czystego transportu, uchowała się jedynie pół roku, ponieważ była ona opresyjna względem mieszkańców i zero-jedynkowa. Dlatego obserwując zmiany w ustawie o elektromobilności, gdzie rząd już zaczynał iść w dobrym kierunku i w pewnym momencie się wycofał z tych zmian, my jako samorządy stwierdziliśmy, że nie będziemy czekać. Wyjdziemy z własną propozycją skierowaną do rządu. Dzisiaj <clears throat> ministrowi Kurtyce przekazałem osobiście na ręce podpisaną deklarację na rzecz rozwoju stref czystego transportu, podpisaną przez 12 samorządów w ramach Unii Metropolii Polskich. Jest tam 9 punktów. Konkretne zapisy, w jakim kierunku chcielibyśmy, żeby strefy czystego transportu szły. Przede wszystkim to są strefy, które nie są opresyjne, a są skonsultowane i przyjęte z pełną akceptacją przez mieszkańców. To są strefy, które nie wykluczają.
Czyli z zaporozumieniem, tak?
Za porozumieniem, oczywiście. Samorządowiec względem takiego polityka krajowego to jest troszeczkę inny człowiek o tyle, że my mamy na co dzień bardzo bliski kontakt z mieszkańcami. Jesteśmy osobami, których na co dzień się dotyka, więc ja często wchodząc do sklepu spożywczego konsultuję pewne tematy, podpytuję się, bo znam panią, która mnie sprzedaje, podpytuję jakąś kwestię, więc mamy na co dzień kontakt, więc w pełnej akceptacji ze strony mieszkańców, ale też nie w wydaniu opresyjnym, a w wydaniu progresywnym. Czyli mówimy tak, dzisiaj strefy czystego transportu wprowadzamy i nie zmieniamy nic, ale już jest prawnie uregulowana, że istnieje, bo określiliśmy jej ramy i podstawowe warunki. Ale załóżmy za 5 lat mówimy, że samochody z normą Euro X, na razie nie podaję, już nie będą mogły do tej strefy wjeżdżać, a jak wiadomo, będą ponosić opłatę. Za następne 15 lat kolejne podwyższenia tego rygoru, ale to będzie wszystko szło pięknie wraz z rozwojem świadomości infrastruktury i też naszego bogacenia się jako Polski, no bo jako Polacy no, nie jesteśmy jak Zachód Europy aż tak majętni, więc wraz z tym bogaceniem się też będzie się pojawiała, poprawiała kwestia związana z tym, z jakimi pojazdami jeździmy.
To jest mądre budowanie świadomości ekologicznej wśród mieszkańców, czyli rozmowa z nimi i też dążenie do tego, żeby to oni podejmowali decyzje, żeby nie czuli tej presji na sobie, żeby to oni stwierdzili, że to jest ten moment, kiedy zmieniam samochód na hybrydowy lub też elektryczny, w pełni elektryczny. Państwo tę świadomość mają i to jest fantastyczne. Powstanie sieć ładowarek na terenie Łodzi, będzie ich ponad 100, tylko kiedy?
Już mówię, docelowo będziemy mieli na ten moment wedle wszystkich planów ponad 189 ładowarek i 375 punktów ładowania. I składa się na to kilka elementów. Po pierwsze są ładowarki w ramach planu budowy ładowarek, które będzie realizował OSD. W przypadku Łodzi będzie to Polska Grupa Energetyczna. To będzie blisko 200 punktów ładowania. My zaczęliśmy cały proces związany z infrastrukturą do ładowania aut elektrycznych od tego, że sami przygotowaliśmy ofertę dla biznesu. Przygotowaliśmy kilkadziesiąt lokalizacji. One na dzisiejszej mapce podczas mojej prezentacji były pokazane, które dedykowaliśmy biznesowi, zanim przygotowaliśmy plan budowy. Dlaczego wyszliśmy z takiego założenia? Bo chcieliśmy biznesowi przekazać na preferencyjnych warunkach lokalizację premium. Bo kto jak kto, ale samorząd Łodzi wie, które są lokalizacje najlepsze, gdzie najwięcej aut staje, gdzie będzie największa rotacja i gdzie też najszybciej uzyska się rentowność z tego typu ładowarki. Taką ofertę przygotowaliśmy i tam jest kilkadziesiąt takich lokalizacji. One zostały z automatu praktycznie wydzierżawione i zajęte pasy ruchu. Teraz obecnie procedowane są kwestie przyłączy w Polskiej Grupie Energetycznej, tak żeby mogły być usytuowane te obiekty. My stwierdziliśmy, że jeżeli dzisiaj badania pokazują, że blisko 80% ładowań to są ładowania przydomowe, A pozostałe to są te podładowania albo ładowania w terenie. To powinniśmy stworzyć infrastrukturę, która po pierwsze w ramach śródmieścia, do którego głównie ludzie zjeżdżają, tam będzie podstawowa baza na podładowanie tychże pojazdów, ale z drugiej strony w terenie, czyli tam, gdzie są osiedla domów wielorodzinnych, tam, gdzie są blokowiska, tam, żeby były właśnie usytuowane ładowarki aut elektrycznych, bo jeżeli jest się posiadaczem auta elektrycznego, to wcale nie oznacza, że się mieszka w domu. A zatem tworzymy infrastrukturę, która będzie również stała w osiedlach wielorodzinnych, przy budynkach wielorodzinnych, dzięki czemu odstawiając samochód na parkingu niedaleko własnego bloku, będzie można po prostu podpiąć go do ładowania, a zatem odpowiadamy na potrzeby osób, które chcą mieć pojazd elektryczny, ale nie mają infrastruktury, bo mieszkają w budynku wielorodzinnym. Natomiast tym osobom, które przyjeżdżają zewsząd do Śródmieścia, będziemy tworzyć infrastrukturę, która w każdej przestrzeni, praktycznie w każdym kwartale, będzie odpowiadała ich potrzebom, żeby podładować swój samochód.
A ja tylko przypomnę, że jeśli ktoś posiada samochód elektryczny, to tak naprawdę podładować może się wszędzie, bo bardzo często można samochód elektryczny ładować ze zwykłego gniazdka. Panie prezydencie, bardzo trzymam kciuki za to, by Łódź stała się stolicą polskiej elektromobilności. No i gratuluję już kolejnych kroków ku temu, by to osiągnąć. Piękne dzięki. Pan Adam Wieczorek, wiceprezydent miasta Łodzi, był z nami. Dzięki wielkie.
Dziękuję.